Zapraszamy do Dąbrowskiej.
Zapraszamy do Dąbrowskiej.
Zapraszamy do naszej szkoły.
Jeśli lubisz język polski i historię, a przede wszystkim interesuje Cię teatr, wybierz klasę humanistyczno-teatralną.
Na dodatkowych zajęciach teatralnych na pewno spełnisz się aktorsko.
Jeśli interesuje Cię film i nauka języków obcych, wybierz klasę językowo-filmową.
Oprócz rozszerzonego angielskiego będziesz uczyć się rozszerzonej geografii.
A na dodatkowych zajęciach poznasz kulturę krajów hiszpańskojęzycznych.
I oczywiście będziesz mieć dodatkowe zajęcia filmowe. Nowość!
Jeśli pasjonujesz się psychologią, pedagogiką i komunikacją społeczną, wybierz klasę pedagogiczną z komunikacją społeczną.
Będziesz uczyć się biologii na poziomie rozszerzonym.
A na dodatkowych zajęciach dowiesz się więcej o psychologii, komunikacji wizerunkowej i medialnej.
Wybierz Dąbrowską.
Wybierz Dąbrowską.
Wybierz Dąbrowską, bo warto.